No, witam. Czyli tak jak mówiłem, zabieram się za te obciążniki i felgi od traktorka mojego. Za chwilę wjadę do stodoły. Już stoi. Zamykam, zamykam. O, już go tu stoi, już widać. A zanim zacznę zdejmować felgi, obciążniki, to wezmę jeszcze tylko zmierzę przy tej szybie, w tym kabinie, jak tu musi być, ile musi mieć centymetrów i pójdę sprawdzić, wymierzyć tamto. Dobra, 80 musi mieć. Idę. Dobra. Padać zaczyna znowu, jak ostatnio codziennie. Ale powinno mieć nawet aż za dużo. Oho, 130, no to nawet będzie trzeba ciąć. Chociaż tu mam jeszcze jedną. Może ta druga będzie lepsza. No jest krótsza na pewno. No chodź tu. Tylko czy jest na tyle długa, czy ma 80? Zaraz będę wiedział. No, kurczę, 78. A tu jeszcze jakieś coś jest. O, to jest całkiem długie. Dobra. Będzie. No ale najpierw podkręcam te obciążniki. Dobra, zaczynam się za odkręcanie, przynajmniej spróbuję, czy w ogóle pójdzie odkręcić to.
Będzie ciężko. Poszła, jedna poszła. Druga też idzie. Nie ma. Ech. O, idzie, idzie. Też poszła, jeszcze jedna mi tu została. Też poszła. Poszła ładnie. Myślałem, że będzie gorzej. Dobra, śruby są. Okej. Są obydwie, obydwa. Pomaluję chyba tylko jeden. O, ciężkie.
To bym też chyba musiał, ale nie chcę tego odkręcać. To będzie jeszcze cięższe. A trochę mam problem z plecami. Dobra, będę próbował teraz drugą. Drugiego obciążnika odkręcić. Coś ciężko mi tu. Nie, muszę młotek. Ciężko idzie, ale idzie. Jest, poszła. Jedna. Druga poszła. Tylko teraz zdjąć nie mogę.
Ojej. Ale się ta końcówka wbiła w to. O. I jeszcze jedna. Tutaj są tylko trzy śruby. Tam będzie lepiej chyba. Chyba. Ojeny. O. Wyszło. Dobra. I jeszcze jedna. Dobrze, byle żeby mi teraz nie spadł obciążnik na nogi, bo tak na końcówce wisi tutaj jest. Bo tu są trzy, tamte sobie były dwa. I chyba tam tutaj jest też dwa, a nie trzy, żeby było na równo. O, jest jeden. Ja. Dobra, są.
Dobra, jedna niby wyczyszczona. Nie powiem, lekko nie było. Szpachelką musiałem skrabać. Potem dopiero szczotką. 20-letni brud, błoto, wszystko, smary, wszystko razem to trochę jest tego. I teraz druga mi została. Dobra, już felgi wyczyszczone. Obciążniki też czekają na jutro, bo jutro farba będzie, a teraz już odkręciłem szybę. Tam już jest.
Jedna śruba się ukręciła, bo się zardzewiała była. A teraz pójdę po te okna od kempingu i będę dopasowywał. Robię z tej szyby. Z tego plastiku. Na szerokość już odcięte mam. Teraz tą tutaj wierzchnią warstwę odrywam. Ona jest tutaj wklejona, widać. Na tym wybrzuszonej zostawię. Na tym. Dobra, wstępnie założona. Teraz przymierzam, jakby mi tu miały uszczelki pasować na to. Tu, bo to jest tak. I tu bym musiał coś dołożyć, żeby dolegało. Ale jest lepiej niż z tamtą. Teraz jest po całości ładnie. Od razu, inaczej od razu to wygląda. Lepiej. Nie ma szczelin takich, jak tam były z boku. Bo pierwsza moja koncepcja była tu przykręcić listewkę. Z drugiej strony tak samo, żeby po prostu usztywnić też. I uszczelkę do kabiny. Tak też mogę zrobić. A co wy o tym myślicie? O, taką ramkę robię. Profil ze starej szyby rozkręciłem. Z drugiej strony będzie tak samo. Tu. O. Usztywnienie takie. I też, żeby dobrze doszło do uszczelki. Tu będzie uszczelka. Czy wy słyszeliście już o dwóch portalach rolniczych? El Bordo i Food Farmer? Jeśli nie, to zapraszam, żeby odwiedzić, bo naprawdę warto. Na El Bordo można kupić różne maszyny rolnicze, jak i samochody. A na Food Farmer naprawdę znakomite, dobrej jakości, naturalne jedzenie, wyroby od rolników.
No i przy okazji zapraszam też oczywiście na mój kanał Agro Bartas 84. Zapraszam do subskrypcji.